Magazyn dostosowany dla osób z niepełnosprawnościami.
Poranna podróż kojarzy się z frustracją i wstaniem w korkach, ale można tego uniknąć. Wystarczy przesiąść się na pociąg, który w żadnych korkach nie stoi. By to usprawnić, w całym regionie powstaje sieć węzłów przesiadkowych. Takich jak w gminie Czerwonak. Obok stacji kolejowych wybudowano parkingi typu parkuj i jedź. Można zostawić tu swój samochód i przesiąść się na kolej. Są także wiaty na rowery i ścieżki rowerowe.
Możemy tutaj skorzystać z różnych możliwości. My nawet dostosowaliśmy nasze linie komunikacyjne autobusowe do tego, aby dojeżdżały tylko i wyłącznie do dworców, nie musiały wjeżdżać już do Poznania, który jest zakorkowany na co dzień.
Podkreśla wójt gminy Czerwonak Marcin Wojtkowiak. Dofinansowanie z funduszy europejskich dla węzłów przesiadkowych w gminie wyniosło ponad 18,3 miliona złotych. Oprócz węzłów przesiadkowych życie zyskują też stacje kolejowe. W Bolechowie nowe funkcje niebawem zyska tutejszy dworzec. Dofinansowanie z funduszy europejskich dla tego zadania wyniosło ponad 1 milion złotych.
Przede wszystkim szersze możliwości, jeśli chodzi o aktywizację społeczną. Mamy tam miejsce, w którym zbierają się harcerze i mają swoją bazę. Mamy tam miejsce udostępnione dla fundacji, która zajmuje się pomocą dzieciom z niepełnosprawnościami. Mamy także klub seniora.
Łącznie w gminie powstały 4 takie węzły: Czerwonak, Czerwonak Osiedle, Owińska i właśnie Bolechowo. Mieszkańcy często korzystają z węzłów i cieszą się, że dworzec zyskuje nowe funkcje. Przydatne to będzie?
No myślę, że tak, tam jakieś działają organizacje społeczne.
Parking przy każdej ze stacji jest bezpłatny i może pomieścić sporą liczbę samochodów, ale można być też bardziej eko i na węzeł przyjechać rowerem. Takie rozwiązanie podoba się mieszkańcom.
Bardzo dobrze, bardzo krótko się jedzie do centrum, Garbary się jedzie 10 minut, a dworzec tak samo główny bardzo szybko.
Sieć tego typu miejsc powstaje w wielu ościennych gminach Poznania. Wszystko po to, by ograniczyć ruch samochodów w centrum. Jak podkreślają eksperci, to rozsądne rozwiązanie.
Maksymalna prędkość pociągu to jest na wspomnianej linii wągrowieckiej 120 km na godzinę. No a jadąc samochodem to mam co chwila miejscowości, gdzie mam ograniczenie do 50 km na godzinę.
Podkreśla dr Jeremi Rychlewski z Politechniki Poznańskiej. Ulice w mieście mają swoją ograniczoną pojemność, a w centrum nie da się ich poszerzyć. Dlatego, by wyeliminować korki, trzeba korzystać z transportu zbiorowego.
Musimy zapewniać takie warunki jazdy transportem zbiorowym, żeby on był konkurencyjny, żeby zachęcał przynajmniej część osób, część mieszkańców tutaj powiatu i dalej Do tego, żeby do Poznania przyjeżdżali nie samochodem, tylko transportem publicznym. Tylko szyna jest w stanie zapewnić dostęp do centrum miasta Poznania dla wszystkich chętnych.
Taka podróż niesie za sobą jeszcze jedną korzyść. W pociągu można uciąć sobie dodatkową drzemkę, by z nową energią pójść do pracy. Skoro jesteśmy już przy kolei, to wkrótce planowane są kolejne inwestycje. Podpisano umowę na prace projektowe budowy drugiego toru kolejowego wraz z przeprawą mostową na rzece Warcie na odcinku linii kolejowej nr 354 od posterunku odgałęźnego Oborniki Wielkopolskie. Most do stacji Oborniki Wielkopolskie.
Ta inwestycja spowoduje, iż bardziej płynny ruch będzie mógł się odbywać właśnie na linii z Poznania przez Oborniki do Piły.
Tłumaczy wicemarszałek województwa wielkopolskiego Wojciech Jankowiak. Dofinansowanie z funduszy europejskich dla tego zadania wyniosło 3,2 miliona złotych.
Przeprawa przez Wartę w jednym torze stwarzała pewne ograniczenia czasowe i tak dalej, i tak dalej. Natomiast gdy to będzie dwutorowy ruch, wówczas po prostu do Obornik przynajmniej nie będzie już żadnych barier, żadnych przeszkód, żeby móc uruchomić zarówno większą liczbę pociągów, jak i zapewnić szybszy przejazd.
Projekt, nad którym prace potrwają około roku, dotyczy opracowania dokumentacji projektowej wraz z uzyskaniem wymaganych prawem uzgodnień.
W tej chwili zostanie wykonana tutaj przez wykonawcę dokumentacja projektowa i następnie będą zdobywane środki na realizację tej inwestycji w przyszłej perspektywie unijnej.
Mówi Mirosław Skubiszyński z PKP PLK. Jednym z najważniejszych elementów nowego projektu do budowania drugiego toru od stacji Oborniki Wielkopolskie Miasto do stacji Oborniki Wielkopolskie oraz drugiego mostu przez Wartę jest budowa mijanki w Parkowie, co pozwoli na uruchomienie dodatkowych pociągów z Poznania Głównego w kierunku Rogoźna Wielkopolskiego.
Mijanka w Parkowie, a więc generalnie łatwiejszy dostęp. No i oczywiście pojawi się peron w przystanku Oborniki Miasto. Wobec tego dla podróżnych będzie większa możliwość korzystania z kolei aglomeracyjnej przede wszystkim w kierunku do i z Poznania, choć nie tylko.
Realizacja projektu pozwoli w przyszłości na usprawnienie połączeń w transporcie zbiorowym oraz towarowym. To także kolejna inwestycja realizowana wspólnie z PKP PLK i kolejny krok, by usprawnić kolej w naszym regionie. W sumie w ramach WRPO na projekty związane z infrastrukturą kolejową w Wielkopolsce przeznaczono około 700 milionów złotych.
Od 28 kwietnia 2022 roku rozpocznie się przyjmowanie wniosków w dwóch konkursach unijnych w ramach instrumentu REACT-EU. Podmioty lecznicze z terenu Wielkopolski mogą składać wnioski na dofinansowanie projektów na doposażenie w sprzęt medyczny i aparaturę, przeprowadzenie prac modernizacyjnych lub zakup wyrobów medycznych jednorazowego użytku. Na ten cel przeznaczono 10 milionów złotych. Szczegóły na wrpo.wielkopolskie.pl w zakładce Nabory. Natomiast szpitale, jednostki samorządu terytorialnego, podmioty lecznicze czy jednostki sektora finansów publicznych mogą ubiegać się o dofinansowanie z puli 80 milionów złotych przeznaczonych na doposażenie placówek, zakup i wyposażenie karetek oraz ambulansów, przeprowadzenie prac modernizacyjnych czy zakup wyrobów medycznych jednorazowego użytku. Regulamin naboru oraz niezbędne dokumenty dostępne są na wrpo.wielkopolskie.pl w zakładce Nabory. Więcej o tych konkursach powiemy w kolejnym odcinku magazynu.